Dziś porozmawiajmy o tym, czym różni się toksyczny związek od zdrowego związku. Jak to rozpoznać? I ten temat nie jest przypadkowy, ponieważ po tych materiałach, które nagrywam na temat toksycznych związków, na temat związków, które wyniszczają partnerów, którzy w takich związkach żyją, wiele osób pisze do mnie wiadomości prywatne, w których próbują właśnie zapytać, jak odróżnić taki związek toksyczny od tego związku zdrowego? Czy ten ich związek można nazwać związkiem zdrowym, normalnym, czy już można nazwać to związkiem toksycznym? Wiem, że w wielu oso- u wielu osób to pytanie się często pojawia. Czy już ten mój związek można określić jako toksyczny, czy jest to jeszcze związek normalny, który tylko przeżywa swoje jakieś problemy? Bardzo mnie cieszy, że rośnie taka świadomość społeczna, że nie musimy tkwić w toksycznych, wyniszczających relacjach, w relacjach, które sprawiają, że cierpi na tym nasze ciało, cierpi na tym nasza psychika i ogólnie, że takie relacje są takim pasmem nieszczęść, bo wydawało nam się bez tej świadomości społecznej, że możemy coś z tym zrobić, że możemy zawalczyć o szczęście w relacji, to kiedyś nam się wydawało, że jesteśmy skazani na tkwienie w takim toksycznym, wyniszczającym związku i że nic z tym nie można zrobić. Teraz, kiedy ta świadomość rośnie, właśnie coraz więcej osób zastanawia się, czy chcą dalej tkwić w tej konkretnej relacji, która nie jest dla nich satysfakcjonująca, która nie ma wręcz przyszłości. Czy dalej chcą w takiej relacji być? Czy chcą próbować zmienić tą relację, jeszcze ją jakoś uratować, jeszcze zawalczyć o tą relację? Czy może będą walczyć już tylko o siebie, ponieważ zdają sobie sprawę, że są z osobą toksyczną w relacji, z osobą, która ma takie nastawienie, że ona nigdy się nie zmieni i cokolwiek by się nie wydarzyło, nawet jeżeli ty byś się spakowała, zniknęła z życia tego mężczyzny czy tej kobiety, to i tak ta osoba zupełnie by się nie zmieniła, zupełnie do niej by to nie dotarło, że to ona, podejmując te wszystkie decyzje, wpływając na ciebie tak, sprawiła, że ty dłużej w tej relacji nie mogłaś wytrzymać. Natomiast osoby, które zastanawiają się, czy relacja jest dobra, czy jest toksyczna, to są osoby, które poszukują odpowiedzi na to, jak sprawić, żeby ten mój związek był lepszy, szczęśliwszy, żeby ten związek naprawdę można było nazwać tym zdrowym związkiem, związkiem, który naprawdę ma jakąś taką przyszłość przed sobą i to przyszłość, która jest satysfakcjonująca dla obu stron, a nie tylko dla jednej ze stron, ponieważ jeden z punktów, który dzisiaj omówię, dotyczy właśnie tego, że w toksycznych relacjach niestety może się realizować tylko jedna ze stron. Tylko jedna ze stron ma prawo do tego, żeby mieć swoje marzenia, a druga osoba musi się podporządkować. Jednak nie wyprzedzajmy faktów. Skupmy się na tym, na tych poszczególnych punktach, które Wam tutaj przygotowałem, jak odróżnić dobry związek od toksycznego związku.
Pierwsza rzecz, którą trzeba wiedzieć, jest taka, że w toksycznym związku zawsze pojawia się manipulacja. Ja mówię wręcz o tym do znudzenia, ale chcę, żebyście byli w pełni świadomi tego, że w toksycznym związku zawsze jest manipulacja i kłamstwo. W toksycznych relacjach jest to coś zupełnie normalnego. Jest to wręcz tak częsta sytuacja, że partnerzy w tym związku po prostu się do tego przyzwyczaili. I w toksycznych relacjach najczęściej jest tak, że to jedna osoba jest osobą dominującą, osobą, która manipuluje, natomiast ta druga osoba żyje w cieniu. Jest to osoba, która się podporządkowuje, która ulega tym manipulacjom. Natomiast są też toksyczne związki, i wy również pewnie o tym wiecie, w których to dwie osoby zaczynają manipulować, w których to każda z tych osób zaczyna ciągnąć w swoją własną stronę i próbuje zdominować ten związek, natomiast ta druga strona się nie poddaje, nie ulega temu i zaczyna się walka. Zaczyna się walka o dominację w takiej relacji. W takich relacjach bardzo często powtarzają się pewne kłótnie, to są wręcz takie schematyczne kłótnie i bardzo często również pojawia się obwinianie drugiej strony, że to ona jest winna tym kłótniom, tym zwadom i w takich związkach pojawia się żal, pojawia się wzajemna pretensja, pojawiają się różne oskarżenia i wyciąganie różnych brudów z przeszłości tylko dlatego, żeby w jakiś sposób zdominować tego partnera czy tą partnerkę. Natomiast w momencie, kiedy mamy związek, w którym jest jedna osoba dominująca, a druga jest w cieniu, w takim związku dużo trudniej jest zawalczyć o siebie i zobaczyć swój problem w momencie, kiedy to ty jesteś tą osobą, nad którą ktoś pracuje i jeżeli to ty ulegasz tym wszystkim manipulacjom. Co możemy natomiast dostrzec w zdrowym związku zamiast takiej ciągłej manipulacji? Przede wszystkim zdrowy związek jest oparty na szczerości i życzliwości. Moim zdaniem wręcz życzliwość jest jednym z głównych fundamentów dobrych i udanych relacji. Ponieważ jeżeli jesteś względem drugiej osoby naprawdę życzliwy, to nigdy świadomie nie chcesz zranić tej osoby. I naprawdę jeżeli mamy w sobie życzliwość do drugiej osoby, to my nigdy nie będziemy chcieli tej osoby zmanipulować, przekonać do swoich racji, ponieważ będziemy w tej drugiej osobie dostrzegali to, że ona również ma prawo do swoich marzeń, potrzeb, że ona jest równie ważna jak my. I to właśnie na życzliwości można oprzeć dobry związek. Kolejna rzecz w dobrych relacjach to jest oczywiście uczciwość i wierność. To jest ta sytuacja, że w dobrym związku nie musisz oglądać się na siebie, nie musisz wiecznie kontrolować swojego partnera, ponieważ on jest względem ciebie wierny, jest uczciwy. Bez uczciwości i wierności bardzo trudno mówić o jakiejkolwiek satysfakcjonującej relacji. Jeżeli mamy szczerość, życzliwość, uczciwość, wierność, to mamy jeszcze jedną ważną rzecz.
Jesteśmy otwarci na to, że nasz partner nie jest taki sam jak my, a więc dopuszczamy do tego, że w pewnych kwestiach możemy się nie zgadzać. To nie chodzi o to, że wy musicie być podobni do siebie jak dwie krople wody, bo to jest wręcz niemożliwe. Jeżeli żyjemy z drugą osobą, to zawsze znajdą się między nami jakieś różnice i w dobrych związkach chodzi o to, żeby te różnice między sobą akceptować, żeby te różnice nie były czymś, co będzie powodem naszej kłótni, żeby te różnice nie powodowały, że ty chcesz na, kogo, na siłę zmienić swojego partnera czy swoją partnerkę. Bo w toksycznych relacjach jest tak, że jeżeli ty masz swoje inne zdanie, odmienne zdanie niż moje, to ja cię teraz zmienię i ty musisz myśleć tak jak ja. Natomiast w zdrowym związku, opartym na tych fundamentach, o których wam powiedziałem, mamy możliwość i dopuszczamy taką możliwość do siebie, że możemy się pod pewnymi kwestiami różnić, ale zawsze jesteśmy do siebie podobni w kwestiach kluczowych, najważniejszych, czyli ta wierność, wartości, wręcz jakieś nasze wspólne marzenia. To nas łączy. Możemy się różnić w jakichś drobniejszych rzeczach, ale chodzi o to, że nie musimy być tacy sami jak dwie krople wody i nie sprawia to, że my chcemy kogoś na siłę zmienić. Bo w dobrych związkach również mówimy wprost o tym, co nam pasuje, a co nam nie pasuje. Czyli mówimy, jeżeli partner robi coś dobrego, chwalimy go, wspieramy go w robieniu takich pozytywnych rzeczy dla naszego związku, ale też pokazujemy mu wyraźnie, kiedy niestety przesadził i kiedy zrobił coś, co nas zabolało. Czy to emocjonalnie, czy wpłynęło na jakąś naszą decyzję. Po prostu mówimy partnerowi, słuchaj, to mi się nie podobało, nie chcę, żebyś to robił. Czyli stawiamy tutaj granice bez żadnych wyrzutów sumienia, bo wyrzuty sumienia, kiedy się pojawiają ciągle i kiedy pojawia się wstyd, to jest oznaka, że tkwimy w relacji, w której ta druga osoba próbuje nas nakarmić negatywnymi emocjami i te negatywne emocje mają nas skłonić do zmiany. Natomiast w takim dobrym, zdrowym związku możemy się różnić, tak jak mówiłem wcześniej, ale możemy też powiedzieć partnerowi, słuchaj, to zachowanie, czy tutaj ta sytuacja, do której doprowadziłeś, nie podoba mi się, porozmawiajmy o tym. A jeżeli już jesteśmy przy temacie rozmowy, to w dobrych związkach pojawiają się zawsze drobne gesty, takie życzliwe, pozytywne w stronę partnera. I można powiedzieć, że tych drobnych gestów najczęściej nam brakuje w kiepskich relacjach. Że brakuje nam takich zwyczajnych, normalnych, codziennych rozmów. Bo to takie drobne gesty względem partnera to jest coś, nad czym najczęściej pracujemy właśnie z moimi klientami, którzy mówią, że żyją w związkach, które ich nie satysfakcjonują. Że właśnie tej normalnej rozmowy brakuje. I kolejne rzeczy, której brakuje w takich związkach, to jest cierpliwość. Bo w dobrych związkach mamy tą cierpliwość dla drugiej osoby, mamy na przykład cierpliwość, żeby tej drugiej osoby wysłuchać i żeby czasami pomóc jej poukładać jej myśli. Bo czasami ten partner czy nasza partnerka mówi nam coś, i do końca jeszcze nie rozumie tego, co nam chce pokazać, co nam chce powiedzieć, jakie emocje chce nam uświadomić i my próbujemy z cierpliwością takiej osobie pomóc, poskładać te wszystkie myśli, ale do tego jest potrzebna cierpliwość, bo jeżeli stale się gdzieś spieszymy, stale mamy takie poczucie, że za czymś gonimy i nie mamy cierpliwości na to, żeby posłuchać tej drugiej osoby, to ta druga osoba nigdy przed nami się nie otworzy, nigdy tak naprawdę nie powie nam czegoś, czego nie jest pewna. A w dobrych związkach mamy przestrzeń na to, żeby cierpliwie słuchać i żeby cierpliwie być wysłuchanym, ponieważ tylko wtedy chcemy się otworzyć przed tą drugą osobą. I tu możemy przejść do drugiego punktu, który odróżnia dobry związek od związku toksycznego. I w tym drugim punkcie chodzi o to, że w toksycznym związku zawsze jedna osoba za wszelką cenę chce zmienić tą drugą osobę. Bo w takich toksycznych związkach ta osoba dominująca zawsze ma jakiś konkretny plan na ten związek i na tą drugą osobę. I oczywiście ta osoba chce pokazać, ja tu rządzę, ja mam plan na ten związek, ja mam też prawo do tego, żeby decydować o tym związku, jak on ma wyglądać w przyszłości. I oczywiście robię to dla naszego wspólnego dobra. No przecież nikt nie powie, że ja tutaj robię to z własnych egoistycznych pobudek, tylko robię to dla własnego dobra. Takie toksyczne, dominujące osoby mają często takie przeświadczenie, że jak przerobią tego swojego partnera czy tą partnerkę wedle swojego pomysłu, to już wasze wspólne życie będzie bardzo szczęśliwe. Jednak to jest tylko fantazja, ponieważ w momencie, kiedy nawet ten partner czy partnerka podda się tej manipulacji i ten toksyk przerobi tą osobę, zmieni ją na siłę, to zawsze znajdzie się coś, co ten toksyk jeszcze będzie chciał zmienić. I to jest droga donikąd, bo zawsze ten toksyk będzie miał jakiś swój plan, który będzie chciał wprowadzić w życie kosztem tej drugiej osoby. I w takich toksycznych relacjach pojawia się taka manipulacja emocjonalna, która ma właśnie skłonić tą drugą osobę do zmiany, mimo tego, że ta osoba tej zmiany nie chce i nie potrzebuje. Bo to jest tylko wizja toksyka, że ty musisz się zmienić, to całe nasze życie będzie już szczęśliwsze. I takim, taką manipulacją emocjonalną na pewno będzie to, co mówiłem wcześniej, czyli wpędzanie w poczucie winy, wywieranie takiej presji, żeby druga osoba odczuła wstyd i na bazie tego wstydu będzie chciała się zmienić, żeby tego wstydu w życiu było mniej. Pojawia się takie życie w niepewności, w takim ciągłym lęku przed opuszczeniem. Czyli ta toksyczna osoba sprawia, że ty czujesz brak bezpieczeństwa i stabilności w tej relacji, że ciągle czujesz, że ta osoba może od ciebie odejść, a więc za wszelką cenę starasz się nie nadepnąć na odcisk tej osobie, byle tylko ona cię nie opuściła. Kolejnym sposobem na manipulowanie emocjami jest wywoływanie zazdrości. I to jest bardzo częste w przypadku toksycznych osób, Że wpędzają nas tutaj właśnie w to poczucie zazdrości takimi swoimi negatywnymi porównaniami. Szukają jakiejś osoby, porównują nas z tą osobą i my zawsze wypadamy gorzej. I właśnie w taki sposób próbują wywołać zazdrość. Dodatkowo toksyczne osoby również manipulują naszym otoczeniem. Czyli jest to sytuacja, kiedy twój toksyk namawia twoją mamę, żeby przekonała cię do zmiany jakiejś decyzji albo żeby z tobą porozmawiała. I to jest taka sytuacja, w której jeżeli ty nie chcesz się zmienić, to ten toksyk pokazuje ci, że może twoje otoczenie, twoich bliskich nastawić przeciw tobie. A więc jeżeli ty się w końcu nie chcesz zmienić, to zostaniesz sama, bo nawet inne osoby widzą, że ty musisz się zmienić i to jest bardzo podła manipulacja, kiedy nie jest ona bezpośrednia na tobie, tylko na bliskich osobach, pokazywanie, że ta zmiana to jest dla twojego dobra i czujesz ten nacisk, ten napór, tą presję nie tylko ze strony toksyka, tylko również ze strony innych osób bliskich, które zostały przez tego toksyka zmanipulowane. I jeszcze jedna manipulacja emocjonalna polega na takim dawaniu nadziei i odbieraniu tej nadziei. Czyli jeżeli w waszym życiu pojawił się kryzys, w waszym związku jest kryzys i dochodzi do takiego momentu, że zaczyna się robić lepiej. Więc toksyk daje wam nadzieję, że będzie już lepiej. I w pewnym momencie tak nagle ta nadzieja się kończy i to, co było dobre, toksyk ci zabiera i pokazuje ci, było tak szczęśliwie, tak dobrze, ty to wszystko popsułaś. Możesz to odzyskać, jeżeli poddasz się tym moim zmianom. I te wywoływanie nadziei i potem zabieranie tego, co dostaliśmy, czyli tych pozytywnych emocji, jest bardzo często wykorzystywaną techniką. To jest taka huśtawka emocjonalna, która ma sprawić, że już czujesz, że może w tym związku być dobrze, natomiast jest ci to odebrane i ty musisz nadmiernie się starać o to, żeby to odzyskać. I tu warto wskazać na to, że w zdrowym związku nikt tak naprawdę nikogo nie chce zmienić na siłę, bo zdrowy związek tworzą ludzie, którzy akceptują siebie takimi, jakim są i akceptują też siebie nawzajem. Czyli ja lubię siebie, ja akceptuję siebie, ja wiem, kim jestem. Jeżeli chcę się zmienić, to mogę się zmienić, ale ogólnie lubię siebie. Tak samo ty, ty jako mój partner, moja partnerka, możesz się zmienić, a możesz nie chcieć się zmienić. Możesz poprosić mnie o pomoc, żebym cię wspierał w zmianie, albo możesz się zająć tym sam. Ale ogólnie chodzi o to, że ty lubisz siebie. I prawdą jest, że zdrowy związek może stworzyć tylko osoba, która naprawdę lubi siebie. Tylko chodzi o takie lubienie siebie w sposób zdrowy, a nie w sposób narcystyczny. Bo jeżeli słuchaliście już wcześniejszych odcinków, to doskonale wiecie, że z narcyzem praktycznie nie można stworzyć szczęśliwego związku, bo on jest za bardzo skupiony tylko na sobie. Więc jak można powiedzieć, że ktoś w zdrowy sposób lubi samego siebie? Chodzi tutaj o szukanie takiej równowagi w tym lubieniu siebie. Z jednej strony Nie musisz przekonywać wszystkich na siłę, że jesteś osobą wspaniałą, wyjątkową, wybitną, że tak wiele ci się należy. No to jest domena przecież narcyzów, że oni tak robią, pokazują naokoło, że są tak wspaniali. Natomiast ty nie musisz przekonywać całego świata, że jesteś tak wspaniałą osobą. Dodatkowo wiesz, że nie liczą się tylko twoje potrzeby, ale też liczą się potrzeby innych osób. Natomiast nigdy nie poświęcasz całego siebie, czy całej siebie dla innych osób. Nie poświęcasz swojego szczęścia tak w całości dla innych. Czyli właśnie w taki sposób szukasz równowagi. Z jednej strony nie przekonujesz innych, że jesteś taką osobą wspaniałą, po prostu masz swoje poczucie własnej wartości, nikomu nie musisz tego udowadniać. Z drugiej strony wiesz, że nie liczą się tylko twoje potrzeby, liczą się też potrzeby innych osób, jednak nigdy w stu procentach nie poświęcasz się dla tych innych osób. I to jest właśnie szukanie tego balansu, szukanie tej właściwej proporcji, ile ty możesz dać dla innych, a ile ty musisz wziąć dla siebie. Czyli ile możesz tych marzeń swoich spełnić, ile pragnień swoich zaspokoisz, a ile możesz potrzeb zaspokoić innych osób. I to jest szukanie równowagi, bo zarówno jeżeli skupisz się tylko na innych osobach i tylko na ich potrzebach, to jest niedobrze, zarówno też jak skupisz się tylko na swoich potrzebach, wtedy będziesz egoistą, egoistą w związku, z którym nigdy tak naprawdę druga osoba nie będzie szczęśliwa. I tu możemy płynnie przejść do trzeciego punktu, który pozwoli Wam odróżnić dobry związek od związku toksycznego. I chodzi tutaj o to, że w toksycznym związku może być szczęśliwa tak naprawdę tylko jedna osoba. Tylko dla jednej osoby jest przestrzeń na to, żeby mogła spełnić swoje marzenia, pragnienia, żeby mogła w tym związku się realizować. I oczywiście zazwyczaj jest to osoba, która jest osobą dominującą, która chce ustawić ten związek wedle swoich zasad. I jeżeli ty, jako osoba, która podporządkowuje się takiej osobie toksycznej, takiemu manipulantowi, to jeżeli ty uważasz, że spełnienie tych jego marzeń to jest coś, co ci daje satysfakcję, to masz szczęście. Natomiast kiedy masz swoje własne marzenia, to masz pecha, bo w tym związku nigdy ich nie spełnisz. Natomiast w zdrowym związku każdy ma prawo do własnych marzeń. I nie tylko każdy ma prawo do własnych marzeń, ale też jego partner czy partnerka jest jego najwierniejszym kibicem. To jest osoba, która zawsze życzy mu tego, żeby te plany, marzenia tej osoby się spełniły. I po tym właśnie można też poznać życzliwość w związku, że twój partner czy partnerka kibicuje ci, zamiast podcinać ci skrzydła. Bo w toksycznych relacjach główne zachowanie osoby manipulującej, osoby, która chce cię sprowadzić na ziemię, to jest podcinanie ci skrzydeł w momencie, kiedy ty masz jakiś swój plan, jakiś swój cel, bo to ta osoba ma wyznaczać jakieś konkretne cele dla was i ty nie masz prawa i przestrzeni do tego, żeby realizować swoje plany. Natomiast w szczęśliwej relacji nie tylko masz prawo do tego, żeby realizować swoje potrzeby, marzenia i plany, Ale jednocześnie twój partner czy partnerka jest najwierniejszym kibicem, który bez względu na ilość twoich potknięć zawsze będzie cię wspierać. I jest jeszcze jedna ważna, kluczowa rzecz związana z marzeniami i z realizacją potrzeb. W szczęśliwych związkach ludzie mają wspólne marzenia i pragnienia. I mogą być to różne marzenia. Może być to jakiś wyjazd w fajne miejsce na wakacje, może być to wspólny dom, wspólne mieszkanie, może być to jakaś wspólna przygoda. Ale chodzi o to, żeby mieć jakieś wspólne marzenia. Wspólne marzenia, które was napędzają, które sprawiają, że macie jeden cel przed oczami, które i ten jeden cel sprawia, że nawet jak są trudniejsze momenty, kryzysy, to wy i tak wiecie, do czego dążycie. Wy i tak wiecie, czego chcecie od życia, że macie ten wspólny cel, który was łączy, jednoczy. I to jest bardzo ważne dla rozwijania takiego dobrego związku, żeby mieć jakiś wspólny cel przed oczami. Oczywiście każdy z was może mieć też swoje własne indywidualne cele i marzenia. Natomiast trzeba mieć coś wspólnego, do czego razem będziecie dążyć, bo bez takiego wspólnego celu związek bardzo wiele traci. I zobaczcie, jak to wszystko różni się od toksycznej relacji. Bo w toksycznej relacji mamy przestrzeń tylko na marzenia jednej osoby, która wmawia tej drugiej, że ty musisz zrealizować moje marzenia i najlepiej jeszcze jak to ty będzie, ucieszysz się z tego, że realizujesz moje marzenia. W toksycznej relacji nie ma przestrzeni na jakieś wspólne marzenia, bo jest tylko plan jednej osoby. I w takiej toksycznej relacji jest również oczekiwanie, że ty, ta osoba, która się podporządkowuje osobie manipulującej, całkowicie poświęcisz się dla mnie i dla realizacji tych moich planów i marzeń. Ty zapomnisz o wszystkim, co było dla ciebie ważne i skupisz się na realizacji moich marzeń. Tak właśnie działają toksyczne związki. A więc podsumowując, czym różni się taki dobry, zdrowy, szczęśliwy związek od toksycznej relacji? Tutaj warto wiedzieć, że w toksycznych relacjach zawsze pojawia się manipulacja. Manipulacja, kłamstwo, brak wierności, brak takiej wzajemnej życzliwości. To jest coś, co od razu wychodzi w momencie, kiedy mamy do czynienia z toksyczną relacją. Kolejna rzecz to jest ta chęć zmiany drugiej osoby, że ja mam na ciebie konkretny plan i ty się musisz do tego dostosować i jak się zmienisz, to będziemy szczęśliwi, a jak się nie zmienisz, to nie będziemy szczęśliwi, cały czas będziemy się o to kłócić, cały czas będę walczyć o to, żeby cię zmienić. W toksycznych związkach również jest przestrzeń, czas, pieniądze na realizację tylko marzeń jednej osoby, jednej ze stron, ten, tej dominującej, tej, która chce narzucić swoją wizję na ten związek. Natomiast druga osoba ma całkowicie zrezygnować ze swoich marzeń, ze swoich potrzeb i ma się podporządkować tej osobie dominującej. I tu chciałem zadać Ci pytanie. Zastanów się, jakie Twoim zdaniem są różnice między dobrym, szczęśliwym, trwałym związkiem, związkiem, który daje satysfakcję dla obu stron, Jaka jest różnica takiego dobrego związku, a związku naprawdę nieszczęśliwego? Po czym poznasz, że związek jest naprawdę nieszczęśliwy i skazany na to, żeby albo żyć w takim, w takiej pustce, w takim nieszczęściu, albo na to, żeby w końcu ten związek się zakończył. Daj również znać, na co zwracasz szczególną uwagę w przypadku szczęśliwych par. Po czym takie szczęśliwe pary poznajesz? Po czym rozpoznajesz, że tych dwoje ludzi jest ze sobą naprawdę szczęśliwych?